Myśmy razem z Jankiem to wszystko tworzyli i dzięki temu dzisiaj w tym miejscu i o tym czasie możemy mówić o tej wielkiej siatkówce, która tak naprawdę y, zawitała do Lubina. Więc Janek był tą, tą taką częścią, bez której kto wie, gdzie byśmy byli dzisiaj, więc y, y, zasługi Janka oczywiście są niepod, nie, niepodważalne i, i my chcemy cały czas o tym przypominać wszystkim, że był ktoś, tak, ktoś taki jak Janek. Dla mnie osobiście też był przyjacielem, więc chcemy, żeby, żeby jego pamięć tutaj w Lubinie była zawsze w jakiś sposób kultywowana i, i cieszymy się, że, że jest, jest zainteresowanie też na, tutaj nasz, tym memoriałem, że są kibice, że możemy pokazać Janka innym ludziom, że są jeszcze osoby, może nie wśród nas fizycznie, ale dzięki którym to wszystko dalej się dzieje w Lubinie. Janek cały czas nas motywował, bo był takim właśnie troszeczkę katalizatorem tych wszystkich przemian, które się działy na przestrzeni tych praktycznie dwudziestu lat. I paradoksalnie można powiedzieć, że mimo, że go tu nie ma, to to jest następna jakaś, jakaś przyczyna, żeby zrobić jakąś dodatkową rzecz, coś więcej właśnie dla Janka, dla to, za to, że jakim był człowiekiem i, i, i część, e, część naszej pracy tutaj wynika z tego, że chcemy też to zrobić dla Janka, ponieważ wiem, że e, na pewno widząc to z góry e, cieszy się z tego. Także jest to dla nas dodatkowa jeszcze tak jakby motywacja.
Jest Jastrzębski Węgiel, są, są dwa nowe inne zespoły, Będzin całkowicie odmieniony w, tej, w tym sezonie, wielka niewiadoma, mogą naprawdę namieszać w tabeli. E, oczywiście Bydgoszcz jest Bydgoszcz, która ma swoje kłopoty, ale są tam chłopaki, którzy chcieliby coś udowodnić i na dłużej zostać w tej ekstraklasie. Także naprawdę myślę, że ranga tego memoriału e, jest wysoka.
Janek to był, to był człowiek żywioł. On był prezesem, ale chyba bardziej był kibicem. Był na maksa zaangażowany w kibicowanie podczas każdego meczu. Pamiętam nawet mecz, w którym Janek dostał chyba żółtą kartkę za komentowanie pracy sędziego. Także był, był tak zaangażowany w kibicowanie w ten klub, jak chyba żaden, żaden kibic z Lubina nie był. Janek zawsze był przy mikrofonie, zawsze napędzał doping, zawsze mobilizował też zawodników w czasie grania. Mimo że może nie powinien robić tego z ławki speakera, ale, ale oni to odczuwali, jakby dawał im cenne, trafne uwagi w czasie meczu, w trakcie kibicowania. Naprawdę człowiek niezastąpiony.
Witam serdecznie wszystkich gości tutaj na hali. Witam, witam rodzinę Janka i wszystkich jego przyjaciół i naszych wszystkich oddanych kibiców. E, myślę, że Janek byłby dumny tutaj z nas e, za to, co, co robimy tutaj w mieście, że e, jest ta, jest ta siatkówka u nas w Lubinie, w lidze, która jest naprawdę jedną z najlepszych lig w świecie. Myślę, że Janek trzyma za nas kciuki i e, zarówno my w klubie, jak i dzięki naszym wszystkim przyjaciołom, życzliwym Osobom i kibicom będzie ta siatkówka u nas w Lubinie na najwyższym poziomie. Teraz chciałbym poprosić wszystkich o minutę ciszy i uczczenie pamięci Janka Rutyńskiego.
Miałem tą przyjemność, że oprócz siatkówki, w którą ewidentnie Janek mnie wkręcił, bo go poznałem, jak poszedłem do pracy, pracowaliśmy razem na jednej brygadzie w kopalni i on powiedział, że jest siatkówka w Lubinie, co byłem bardzo zdziwiony, a to była już końcówka trzeciej ligi, nie? Chyba awansowaliśmy wtedy do drugiej. Wkręcił mnie i on, on w pracy nawet, jak pracowaliśmy razem, no to większość czasu rozmawialiśmy o siatkówce. Zdradzał nam dużo niuansów, poznaliśmy zasady tak naprawdę, bo, bo, bo kibic taki z boku nie wie dużo rzeczy, co się dzieje na boisku, dlatego jest takie zagranie, takie przejście, ten może, a tamten nie może tego zrobić. Facet, który żył siatkówką dwadzieścia cztery na dobę i dzielił się nią z każdym, kto tylko chciał tego wysłuchać. Gdyby nie jego praca, to, to pewno nie bylibyśmy w tym miejscu, gdzie jesteśmy teraz, tak? Także taki turniej jak ten, e, memoriał ku pamięci Jana, nie wyobrażam sobie, że mogłoby go nie być. Po prostu na to zasługuje, a my jesteśmy mu chyba winni do końca, do końca siatkówki w Lubinie. Musi to, ten memoriał musi się odbywać i tyle.